Yo, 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 yo! Zbliża się komentarz. Godzina komentarzy. I dzisiaj będziemy oglądać Gplaya znowu. <laughs> I będziemy oglądać straszno, o strasznej pielęgniarce, która go więziła w domu. A to jest godzina komentarii, która wybiła siedemnasta pięćdziesiąt dwa. I zaczynamy.
Ej, widzowie, gdzie ja jestem? Co to jest normalnie?
W dupie.
Jest już jakoś późno, noc jest, a jestem w jakimś szpitalu w
<laughs> Przepraszam widzowie, ale nie umiałem się powstrzymać. To tak jakby kurde wziął, tak jakbym ja przyszedł do szpitala i zapytał się: ej, gdzie ja jestem? <laughs> No ja nie mogę, no. Chłop nie wie, co to jest szpital.
ogóle. Ty, tam jest jakaś pielęgniarka? Co ja tu robię?
O, już się obudziłeś, jak dobrze, że, że wstałeś. Dobra, już ci daję tutaj suplementy, witaminki, okej.
Jak to? Ale co w ogóle, ja jestem chory na coś? O co chodzi? Czemu ja tutaj trafiłem w ogóle do szpitala, co?
Proszę się położyć, y, musisz dużo odpoczywać y, i zostajesz tutaj sam.
Ej, ale to <laughs> akurat byłoby dziwne, ja bym się zdziwił, czemu doktor w ogóle nie reaguje na to, co ja mówię i czemu nie odpowiada mi na moje pytanie. Bo w większości yy, lekarz mówi ci od razu, co ci jest. A ta ma kolej- kompletnie na to wyrąbane. Może jej tylko chodzi o to, że ma zarobić siano.
Tutaj masz witaminki i cześć.
A, no dobra, no to dzięki.
Oczywiście, oczywiście jakbym nie wiedział, że to jest film, to znaczy materiał koment- komentaryjny.
Ja nie będę tego jadł, tych żadnych witaminek nie potrzebuję, przecież ja się doskonale czuję. Dlaczego zostałem zamknięty w tym szpitalu? To jest jakiś w ogóle oddział zamknięty. Ty, zostałem zamknięty tutaj przez tą pielęgniarkę dziwną,
Przed chwilą byś mógł wyjść stamtąd.
podejrzaną. Słuchajcie, ej, ja, patrzcie na to, nie mogę w ogóle szyby rozbić. Jakieś pancerne szyby. Ej, myślicie, że ja tutaj
No bo właśnie są pancerne.
w ogóle zostałem zamknięty i na mnie może jakieś eksperymenty będą w
Akurat znam, dlatego że właśnie widzieliście już kilka widz- widzowie widzieliście już kilka filmów, gdzie miałem modyfikacje. Ja wiem, że, że są takie szyby, które właśnie są pancerne i się <laughs> nie da rozbić yy, yy, ręką, ale da się je rozbić yy, <laughs> kombinerkami, nie wiem czemu.
ogóle wykonywać. Nie mam zielonego pojęcia, ale jest tu lista najnowszych subskrybentów i serdecznie chciałbym pozdrowić X-Kacpra Gamera, Max Dziewięcki, U W, Zosię Kilan oraz Michał Games. A jeśli wy chcecie trafić na tą listę następnym razem, to wystarczy, że klikniecie subika, do tego dzwoneczek i możliwe, że to wy będziecie widzowie następni.
Dobra, widzowie. Tak. A po co mnie w dupę?
Ja muszę w ogóle się stąd jakoś wydostać, bo nie wiem, co oni tu knują, jakim cudem się tu znalazłem i co tu w ogóle
O nie, on ma już dziewięć. Nie, on będzie miał ten milion. Brakują mu dwie subskrypcje, w sumie trzy.
robię. Ej, ale te szyby chyba są inne.
Dwa miliony raczej.
Inaczej wyglądają niż te. One nie są pancerne. I ja nie mogę, dobra, może uda się stąd wydostać z tego przeklętego szpitala.
Wow, ale odkrycie!
Ja w ogóle nie kojarzę tej okolicy, nie
Ale akurat ten, co zabezpieczał, to jest debilem.
Po co on zamykał drzwi, jak wiedział, że i tak wyjdzie?
Kompletnie, gdzie zostałem
No tak, bo wtedy by nie było materiału filmowego, by powiedział: widzowie, ja nie wyjdę, od razu mówię.
wywieziony. Będziemy musieli znaleźć rozwiązanie tego problemu. Także idziemy stąd. Chwila, gabinet ordynatora.
A poplułem telefon.
O nie, tu są normalnie jakieś
No ale to może być po prostu postawione. Ej, ale to zawsze może być zwykła szaszka, na której doktor czasami pokazuje, co ci jest, tak? To są takie.
szkieletory. Ja nie mogę, remont jakiś jest. Widzowie, zostawcie kciuka w górę, jak mi kibicujecie, żebym się stąd wydostał.
Co?
Stąd wydostać z tego przeklętego, a na pewno będzie mi troszeczkę łatwiej. Patrzcie, tu jest dziura. Stąd wydostać z tego przeklętego szpitala. Ja w ogóle nie kojarzę tej okolicy, nie wiem kompletnie, gdzie zostałem wywieziony.
O.
Będziemy musieli znaleźć rozwiązanie tego problemu. Także idziemy stąd. Chwila,
Gabinet.
gabinet ordynatora. O nie, tu są normalnie jakieś szkieletory. Ja nie mogę,
A, remont!
remont jakiś jest. Widzowie, zostawcie kciuka w górę, jak mi kibicujecie, żebym się stąd wydostał.
Nie, ja nawet bym był w sumie za tym, przynajmniej bym nie musiał tych głupich filmów oglądać, ale w sumie z czego ja bym pożywił się na swoim kanale, jakbym nie, nie miał żadnych wyświetleń.
Na pewno będzie mi troszeczkę łatwiej. Patrzcie, tu jest dziura. Także dobra, dobra, musimy gdzieś zeskoczyć. Tutaj bezpiecznie. Chwila, dobra, tu mi chyba się nic nie stanie, obym nogi nie skręcił. Pyk, dobra, udało się.
No to kurde, już gościu korzystać z tego, że tam jest wełna, bo od wełny nie dostajesz obrażeń.
I tam jest
Tylko że ten gość to jest klasowy debil.
normalnie woda. Dobra, uciekniemy stąd, może się uda, widzowie. Dobra, jesteśmy, słuchajcie.
A to by było dobre, jakby to była ta sztuczna taka woda specjalnie zrobiona, żeby kogoś strollować. Ale by były jaja.
I ostatnia prosta. I zwiewamy stąd, zwiewamy z tego przeklętego szpitala. O nie, ona tam jest.
Ale nie wiem jakim cudem, żeby być takim idiotą, żeby zostawić, kurde, ten ee, szkło, które nie zalepisz, zwłaszcza żeby było to trochę dziwne, bo i tak by było ci przejść zimno, tak? Jakby nie było. Takie, które szpital ma okna, które normalnie można... No przepraszam, widzowie, by mi, kurde... No, włączaj się. Telefon mi się wyłączył, bo tak. Wiem, żeby ci widzieć mój ekran blokad, tak jakby nie. Ogólnie czarny ekran będziecie widzieć. Ale tak a propos... To ten motyw taki z wyświetlenia jest bardzo w sumie nawet creepy.
Uciekamy, chowamy się.
O nie, wracaj tutaj, chodź tutaj, wracaj do swojego pokoju.
O nie.
Gdzie ty na- narobiłeś?
Dobra, chowamy się tutaj może.
Co ty narobiłeś?
Ej, kim ty jesteś w ogóle? Jesteś jakąś pielęgniarką nawiedzoną, słuchaj.
Jakaś ślepota, kurde.
Ja nie będę siedział tutaj wbrew y, w mojej woli. Ja nie chcę tutaj być w tym szpitalu. Jakieś macie tu szyby pancerne, to wszystko jest podejrzane. W nocy mnie tu trzymacie. Weź mnie zostaw, okej? Ja stąd sobie idę.
Chodź tutaj, poczekaj chwilę. Y, wyuwolnimy cię stąd, jeśli się położysz na tym łóżku.
A ja sam się potrafię uwolnić. Gdzie się idzie w ogóle do mojego domku, co?
Tutaj, tędy, chodź, chodź.
Gdzie? Co?
Ja jestem stuprocentowo pewny, Że jak się położy na to łóżko, to go tepnie, ale to będzie po prostu cięcie.
A czemu mam się kłaść niby na łóżku?
Tutaj, połóż się na tym łóżku, bo inaczej pożałujesz tego.
I co wtedy? Ej, dobra, przestań, dobra, spokojnie. To zdrzemnę się, słuchaj, ile mam spać w ogóle? Dobra, kładę się, no i co? I już?
O, <laughs> wstań, dobra.
Co?
I teraz idziesz ze mną do pokoju, tam gdzie byłeś.
Ej! Co to jakaś pułapka? Ej, jak się położyłem na to łóżko, to mnie związała. Ej, weź mnie w, w, zostaw. Ej, nie,
Jakie to jest głupie. No nie. Ja wiem, co to jest za modyfikacja, ale ta pułapka była sama. Przynajmniej to jest bardziej odwzorowane. Ale są taki, jest taki mod, który pozwala na to, żeby <laughs> uwięzić drugiego gracza, nie wiem. Trochę to dziwne, ale niestety... No co jest? Ale to jest prawda. Nie jest taki mod. Już tak miałem okazję go widzieć na filmie Vito i Belli, gdzie <laughs> właśnie Vito też się związał i dał taki specjalny skrypt, który wiąże. I co jest?
ej, nie mogę się wydostać z tego, widzowie. Ej, gdzie ty...
Nie zostawię
Ale to zniknie po jakimś czasie? Nie, ona musi na to kliknąć, żeby to znikło. Bo to jest tak, że ona sobie to postawiła, on na to weszedł i on się położył do łóżka.
cię.
Gdzie ty mnie prowadzisz?
Schodź ze mną do góry, idziemy do twojego pokoju.
Jak to? Weź, weź mnie zostaw natychmiast. Ej, ja sobie nie życzę, żebyś w ogóle mnie tutaj przetrzymywała w tym dziwnym szpitalu nawiedzonym. O co ci chodzi? Co ty w ogóle ode mnie chcesz, co?
Chodź, wytłumaczę ci wszystko u góry. Musisz...
Ej, widzowie. Co to mi pisze? Aha, z YouTube'a. Dobra. No co jest? Dobra. A, takie głupoty, dobra. Na YouTubie. Dobra, <laughs> muszę oglądać film, bo mi zaraz...
My?
Bardzo mnie związałaś, słuchaj, w ogóle mi nie wy...
Ej, co jest?
Ale ja mam siły, słuchaj, ty przetrzymywała w tym dziwnym szpitalu nawiedzonym. O co ci chodzi? Co ty w ogóle ode mnie chcesz, co?
Chodź, wytłumaczę ci wszystko u góry. Musisz leżeć, odpoczywać, zebrać swoich sił dużo.
Ale ja mam siły, słuchaj, ty wkręcasz mi, że ja w ogóle nie mam siły, ja mam doskonale dużo sił, ja sobie świetnie poradzę, w ogóle rozwiąż mnie.
O, teraz już nie na to łóżko, tylko na to lepsze. Chodź się tutaj położymy.
Za bardzo mnie związałaś, słuchaj, w ogóle mi niewygodnie jest w tej, tej, w tej lince, weź i co, mam tutaj teraz pójść i co mi, co w ogóle, po co?
Położyłeś się na łóżko, to teraz zmieniamy ci strój.
Ej, ale to mnie w ogóle, ej, co to jest?
O!
Ej, jeszcze w ogóle mi w tym bardziej niewygodnie.
Nie krzycz tak głośno, cicho tutaj ma być. Proszę tutaj podejść, podejść tutaj.
Przestań, ratunku, pomocy, niech mnie
A ona mu dała ten specjalny ga- garnitur.
ktoś, ej, jeszcze mi normalnie,
Cicho, nie możesz już teraz mówić.
weź to, to,
No.
Ale odwalił akcję. Mówił coś tam i nagle właśnie później dopiero ten.
mi tutaj służy, pomocy.
No i tutaj poczekaj sobie i tutaj zaraz przyjdzie ktoś.
Nie mogę się wydostać stąd, nie mogę się wydostać. Dobra, trochę zsunąłem tą taśmę.
Cały czas była zsunięta. Garnitur w sumie? Ten ga-, go, tego szlafroka nie da się w sumie ściągnąć.
Widzowie, ja nie mogę, co to ma w ogóle być? Zostałem tutaj zamknięty, ja mogę tylko pełzać w ogóle, widzowie, nie mogę normalnie iść, mogę, mogę tylko podskakiwać i pełzać. Jeszcze mi
No wow! Bo masz nogi związane, to jak masz iść? Ja nie mogę.
normalnie jakoś y, usta taśmą w ogóle związała, co jest grane, o co tutaj chodzi? Ej, ratunku, niech mi ktoś tu pomoże, ja muszę się stąd jakoś wydostać, może tutaj coś znajdziemy w skrzyniach tych. Ej, nie mogę skrzyni
No. No trochę nie dziwne, jak nie masz rąk. To czy masz ręce, ale związane.
otworzyć, jak jestem, słuchajcie, yy, w ogóle tutaj nie ma wolnej ręki, żeby skrzynkę nawet otworzyć. Ja nie mogę, jak ja stąd teraz się wydostanę? Ej, może w tych
Ej, to nawet no, realnie wygląda, bo myślałem, że to z tej strony, jak ktoś jest związany, to że normalnie ma tam zwykłe rączki, a to jest tak, że one są związane.
skrzynkach był... Czekajcie, może spróbuję zniszczyć tą skrzynkę. Nawalanka normalnie, może słuchajcie, wstanę na tą skrzynię i będę bum, skakał po niej. Ej, udało mi się! Widzicie, skoczyłem. Ej, mam tutaj normalnie dwa nożyki, może uda mi się nimi rozwiązać. Czekajcie. Patrzcie, wydostałem się kozacko i mam tutaj tą taśmę. Teraz normalnie mogę tej pielęgniarce co najwyżej zalepić usta tą taśmą. Co to w ogóle ma być? Jak ona mnie tragicznie traktuje. I słuchajcie, ja sobie nie życzę w ogóle, żebym tak był
Nie wiem, jak on pociął ten, <laughs> ten garnitur, bo on jest właśnie tak zrobiony, że go się nie da za bardzo przeciąć.
traktowany. Muszę się stąd, słuchajcie, wydostać. To jest przesada. Nie wiem, może znajdziemy tutaj, słuchajcie, jakiś telefon i zadzwonimy po pomoc. To na razie... O dobra, ona tam jest. Dobra, może tutaj mnie nie
Przecież ona się widziała. Ja nie mogę.
zobaczy. Cyk, może do tamtego gabinetu pójdziemy ogólnie i słuchajcie, damy radę, ona tu coś kombinuje. Ej, patrzcie, drzwi zamyka, drzwi otwiera, pewnie robi barierę jakąś przeciwko mnie. Czy jest tutaj gdzieś jakiś telefon? Ej, dobra, bingo! Dzwonimy na policję albo do G-Playki. Dobra, na początku na
Tylko nie drzyj mordy na całą klatkę, bo na pewno ci usłyszy.
policję spróbuję wykręcić numer. Ty, tu nie ma zasięgu, widzowie! Tragiczna sprawa.
Jak nie ma debilu zasięgu? <laughs> Przepraszam za takie wyrażenie. To jest telefon na kabel. On nie musi mieć zasięgu.
Nie ma tu zasięgu. Ja nie mogę, nie zadzwonię tu nigdzie. Ten telefon nie działa. Ja nie mogę, zaraz ona tutaj może przecież w każdej chwili mnie zaskoczyć. Dobra, po cichutku
To co ona jest, co on jest do ozdoby? Właśnie cię zaskoczyła. Już tu idzie.
idziemy. O nie, co ona jakoś się zmieniła?
Co ty tu robisz?
Ej, daj mi spokój, słuchaj, zostaw mnie. Ja już mam ciebie dosyć, ty normalnie mnie masz tutaj nigdzie nie więzić wbrew mojej woli. Ja stąd zwiewam, słuchajcie, już mam ciebie dosyć normalnie, rozumiesz to? Uciekamy stąd, raz na zawsze. Ej, co jest grane? Tu są jakieś kolce, w pułapkę jeszcze wpadłem.
Ha, ha, ha!
O nie, szybko.
Wpadłeś w moją pułapkę, ha, ha, ha! No dobra, to poczekaj, ja wezmę jakieś mocniejsze liny, żeby cię związać, a ty sobie tu czekaj w pułapce.
Czego chcesz ode mnie? Ta, już tu czekam, słuchaj. Ej, patrzcie, tu jest w ogóle bedrock. Chyba w ogóle tu jest jakoś pilnie tutaj strzeżone bedrockiem. Ja nie mogę w ogóle, słuchajcie, nie mam zielonego pojęcia, co ja tu robię. To jest jakiś, nie wiem, czy to jest, kurde, jakiś koszmar, przeklęty sen. Ja muszę normalnie liny chyba znaleźć. Ej, mogłem w ogóle jej usta tym związać, tą
Ej, przecież normalnie możesz przeskoczyć tam.
taśmą. A może ja bym liny jakiś znalazł i ją ja bym związał, słuchajcie, i raz na zawsze po prostu się jej pozbył. Dobra, także ona, słuchajcie, jest teraz zajęta, ponieważ poszła szukać gdzieś lin, także myślę, że możemy to wykorzystać. I dobra,
Gdzieś, czyli oznacza, że nie wiesz, gdzie jest.
tutaj po, poszukamy w skrzyniach, tutaj nie mając żadnej skrzyni. Zobaczymy tutaj na tym piętrze, co tu jest. Ej, izolatka w ogóle. Ktoś tam jest w ogóle w izolatce?
No Lucky będzie w izolacji, no to akurat nie dziwne, skoro yy, voice aktorem tym, co jest pielęgniarką, jest yy, Lucky, który podkłada głos.
Ej, podejdziemy zobaczyć. Tutaj, czy nie jestem tu sam? Ej, kto tutaj jest? Ej, Laki?
Halo, pomocy, uwolnijcie mnie tutaj!
Co ty robisz? Też cię związała ta straszna pielęgniarka tutaj i cię trzyma w izolatce?
Tak, tak, o G-Play, super, że jesteś tutaj, chodź, wydostaniemy się stąd jakoś.
Czekaj, mam nożyk, rozwiążę cię, Laki, poczekaj. Cyk, dobra, rozwiązałem cię, wariacie. Także co ona tu kombinuje? W ogóle co...
Jest!
Po co to wszystko, słuchaj, się dzieje? Po co ona nas tu więzi, ta pielęgniarka straszna, co?
Nie mam pojęcia, nie wiem, jak się tu znalazłem. Y...
Uciekajmy stąd, Laki. Ja, ja w sumie, wiesz co, tutaj przyszedłem, bo chciałem liny znaleźć jakieś i związać ją. Myślisz, że to dobry pomysł, żebyśmy my ją schwytali, czy nie?
Nie, G-Play, tu nie ma co ryzykować, nie ma co z nią zadzierać.
Dobra, ty, coś słyszałem, drzwi się chyba otworzyły. Chodź, uciekamy, bo ona poszła po jeszcze jakieś grubsze liny, a my, słuchaj, mamy teraz szansę się stąd wydostać po cichutku, czekaj.
Poszukajmy jakiegoś wyjścia, może tu jest jakieś
I oczywiście jej nie będzie, nie, bo jest Lucky.
wyjście stąd.
Tędy, Laki, szybko, po prostu dajemy dzidę.
Chodź, uciekamy, szybko,
Uwa- uważaj,
No, no tak. Mogłem się z tego spodziewać.
uważaj, uważaj, bo tu jest pułapka, z dala od tej pułapki.
G-Play!
Dobra, jesteśmy... Ej, co to jest, Laki?
<laughs> A, nie, nie wierzę. Serio? Barrier block.
Ty barier bloki?
Ej, co to, barier bloki? Poczekaj chwilę, zobaczę łukiem.
Czekaj, masz łuki, strzały, no to dawaj, dawaj, strzel, zobaczymy w ogóle, jak wysoko są te... O nie, wbijałem się tutaj, normalnie widzowie widzicie, jak wysoko...
Barier bloki są tak wysokie, że nie przejdziemy, G-Play.
A pod spodem podkop na przykład zrobić, słuchaj, i się dostać dołem, jak myślisz?
Nie, bo bedrock jest.
Ej, tu jest wszędzie bedrock.
No nie mam pojęcia, ale wydaje mi się, że wszędzie może być bedrock.
No nie, Laki, jak my trafiliśmy? Jakiś przeklęty szpital, słuchaj, gdzie jest jakaś dziwna pielęgniarka, co robimy? Jak my się stąd wydostaniemy, słuchaj, musimy coś wymyślić, stary.
Czekaj, wymyślmy coś. Hmm, co my tutaj możemy zrobić?
Nie mam zielonego pojęcia.
Yy, poszu-
Rozejrzyjmy się, ja idę, słuchaj, poszukać. Tutaj w ogóle jest jakaś jaskinia, jakieś grzybki, słuchaj, mamy. Tu się w sumie można schować, ale dalej też jest zabe- zabedrokowane.
Ej. Ej, może tędy przejść. A, to jednak nie.
Musimy znaleźć te liny i po prostu ją schwytać, słuchaj. I wtedy ją zmusić, żeby nas jakoś, wiesz co, po prostu tutaj...
Rozdzielmy się!
No, on tylko proponuje, żeby się rozdzielić właśnie dlatego, że musi być tam voice aktorem drugim, nie?
Dobra, ro- rozejrzyjmy się, może coś tutaj znajdziemy. Ona gdzieś tu na pewno ma liny i chce sama nas uwięzić.
Trzecim raczej.
Słuchajcie, nie ma zielonego pojęcia, mam nadzieję, że... Ej!
O nie! Laki, pomocy! Ratunku, pomocy! Niech mi ktoś pomoże! Czekajcie, sam teraz wpadłem w kolejną pułapkę. Ten szpital jest dodatkowo pełny pułapek. Nie wiem, co mam robić. Niech mnie ktoś stąd uwolni. Ja już nie chcę tutaj być. Ja już nie chcę.
To ma cię stąd uwolnić.
O nie.
Ej, co ty tu robisz? Miałeś nie wychodzić ze swojego pokoju.
Ej, wypuść mnie, pielęgniarko przeklęta. Słuchaj, złapałaś mnie po raz kolejny w pułapkę. Daj mi już spokój, dobra?
Jak on nie był w pokoju nawet.
Hmm, no nie wiem, czy ci dam spokój, bo, bo ty cały czas się mnie nie słuchasz.
Jak się nie słucham, słuchaj. Ja ro- zrobię wszystko, co chcesz, tylko wypuść mnie już. Otwieraj to. Weź mnie to przejście, słuchaj, tu jest za ciasno dla mnie. O, dziękuję, dziękuję. Czego ode mnie chcesz? Ty chcesz jakieś eksperymenty na mnie i na Lakim robić, na moim przyjacielu, czy o co ci chodzi?
Czekaj, poczekaj, zwiążę cię i dopiero jak będę, będziesz musiał wykonać dwa zadania i jeśli będziesz chciał, to będę cię mógł, mogła wydostać.
O nie. Znowu mnie związałaś, słuchaj, no i co, jakie zadania? Jak
Ej, ale tam było ładowanie, on mógł uciec.
wykonam te zadania, to mnie wypuścisz stąd raz na zawsze i będę mieć święty spokój?
Tak, tak, chodź, wypuszczę cię. Tutaj są dwa zadania. Pierwsze zadanie to jest skosić trawnik, a drugie to jest zrobić ogrodzoną farmę.
Aha, tutaj mam ci farmę zrobić.
Tutaj jest skrzynka.
Ej, no to musisz mnie rozwiązać, bo ja nie mogę skrzynki otwierać, słuchaj, jak jestem związany w żaden sposób.
No to już.
Rozwiążesz mnie?
Tak.
Dobra, no to rozwiążuj mnie. O, dziękuję. Jakie ciasno w ogóle mnie tą linę zawiązałaś tak ciasno, że słuchaj, mnie ręce całe bolą teraz. Dobra.
Przestań marudzić, rób mi tutaj ogrodzenie, koś trawnik i zaraz cię wypuszczam.
A masz tu kosiarkę jakąś? Kosiarkę czy coś masz tutaj w ogóle, żeby kosić, czy co?
Ręką koś, albo może ci załatwię jakąś kosiarkę. Poczekaj chwilę.
Dobra, to przynieś mi kosiarkę, słuchaj. Ja w sumie tu mogę, słuchajcie, zrobić na patencie. Skosić po prostu, wykorzystać do tego wodę. Zobaczcie, cyk. I normalnie to jest najlepsza chyba metoda koszenia taka. No nie jest idealna, bo tak widzicie, że ta woda czasami spływa nie tam, gdzie chcemy. O, na przykład teraz pływa w tą stronę i mi nie kosi tej trawy. Jak tam?
Kosiarki nie ma, nie pomogę ci, musisz sobie ręcznie pomóc.
Dobra, już ci robię tą farmę i słuchaj, wypuszczasz mnie stąd, tego szpitala przeklętego raz na zawsze. Już chcę mieć święty spokój. Dobra, robimy jej tu ładną farmę, słuchajcie, pyk, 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 ogradzamy. Nie mówiła w sumie, jak wielka ma być, czy duża, czy mała, także myślę, że taka starczy i niech mi już da, słuchajcie, ta przeklęta, w ogóle dziwna, brudna pielęgniarka spokój. Ona jest jakaś w ogóle, słuchajcie, ma cały kaftan brudny. Nie wiem, co ona tu w ogóle, słuchajcie, robi.
Nie wyjdziesz.
Ej, G-Play, G-Play!
Co jest, co jest, wariacie?
Mam, zobacz co mam! Mam T N T, mam T N T, zobacz tylko to, co ty budujesz tutaj farmę, jak my, my jesteśmy tutaj zamknięci, co ty robisz?
Co masz?
Przestań!
No stary, w ogóle ta pielęgniarka mi kazała zrobić farmę i powiedziała, że jak zrobię tutaj farmę, to mnie uwolni, ale nie za bardzo jej wierzę, wiesz co, chce mnie chyba wykorzystać tutaj do niewolniczej pracy, mi się zdaje.
No co ty, chodź, ja mam ładunki T N T i możemy to jakoś wykorzystać, chodź wyjdziemy stąd.
Dobra, a nie ma jej tutaj? Słuchaj, dobra, nie patrzy. Dawaj, stary, idziemy. Ty czekaj, smyczkę ma. W ogóle, stary, dobra, to dawaj, obstawiaj tutaj. Jakoś może uda nam się... Ty, ale myślisz, że to zadziała?
Barierbloki są niezniszczalne, nie rozwalicie ich tak samo jak Bedrocka.
Tu jest bedrock. Stary, przebijemy się.
No nie wiem, chyba to powinno zada-, zadziałać, poczekaj chwilę.
Dawaj, tylko żeby ona nic nie widziała. Szybko, Laki, bo ona w każdej chwili może tutaj przyjść.
Już podpalać?
No dawaj, masz krzesiwo? Też masz krzesiwo? Dobra, uciekaj, Laki, uważaj.
A to dupnie.
Bezpiecznie, ostrożnie. I uwaga, poszło. I co? Damy radę się stąd wydostać? Ej, marnie to widzę, Laki.
Ty, no nie... Ej, poczekaj, ktoś tu idzie! Poczekaj, ktoś tu idzie!
O nie!
O nie, o nie!
Chowamy się, chowaj się, chowaj się, dobra, tutaj się gdzieś schowamy, słuchajcie. Robimy sobie tutaj może jakieś szybkie schronienie, domek, żeby mi tylko, tylko nie zobaczyła właśnie ta, ta, że, że w ogóle tutaj jakieś wybuchy były, przecież ona tu teraz się może zdenerwować na nas.
O nie, co to za wybuchy?
O nie.
Co tu się dzieje? Kogoś tu słyszałam, kogoś tu słyszałam.
Dobra, chowamy się tutaj.
Kto tu się chowa?
O nie, o nie, szybko.
O, jest!
O nie, zostaw mnie, zostaw mnie, pielęgniarko.
He, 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 tego już za wiele, chodź tutaj.
Daj mi spokój, daj mi spokój, czego ode mnie chcesz? Zrobiłem ci tą farmę, już, zobacz, jest ładnie, już mnie wypuszczę, nie ma więcej tutaj tych nasionek. I przestań.
Ale co to za wybuchy? Co to za wybuchy? Co ty tutaj wyrabiasz? Chcesz...
No wiesz co, bo tutaj creeper podbił do mnie, wiesz, zespałnił się creeper i nagle bum, wybuch i trochę zniszczył terenu.
Nie no, czeka już na ciebie teraz kara. Poczekaj chwilę, ja muszę tutaj...
Ej, no nie, no nie, no przestań, już mnie nie związuj, no ile razy można, tylko nie mocno, nie mocno, no, no przestań, tu w ogóle za mocno na nogi mi, słuchaj, związałaś, bez przesady, ja...
No dobra, już spokojnie i, i weźmiemy i cię teraz do izolatki włożymy, bo ty się mnie nie słuchasz.
Ja uciekam stąd, do żadnej izolatki nie idę, pełzam, pełzam, pełz, pełz, pełz.
Wracaj tutaj, wracaj tutaj, bo ja mam dla ciebie
Dobra, chowamy się.
Jak ktoś to chyba skacze.
Ała!
niespodziankę, chodź tutaj.
O nie, już nie mogę pełzać, jak ona mnie łapie na tą smyczkę, to słuchajcie, w ogóle już nie mogę pełzać. Co ty w ogóle znowu do izolatki?
Drzwi nie możesz w sumie zamknąć.
Laki był w izolatce, uwolniłem mojego
A nie, no zapomniałem, że nie da się.
Jaki Laki?
przyjaciela. Nie, nie złapiesz go, słuchaj, on już się praktycznie wydostał stąd, wiesz?
O nie!
Ała, w głowę zarobiłem.
O nie, to ty wszystko zrobiłeś? To ty uwolniłeś Lakiego?
Nie, to nie ja, żartowałem, słuchaj, taki mały żarcik, C-prank, ten pielęgniarka, nie?
O nie, chodź tutaj i poczekaj tutaj na, na, na tego. O, proszę bardzo.
Wow, przeniosłem się na dół, ty! W ogóle spadłem chyba z góry, słuchajcie, i ja nie mogę.
O nie, wracaj tutaj szybko, on na dole jest, na dole jest, brać go!
Haha, ja nie mogę, ale jestem zawiązany, słuchajcie. Dobra, ja nie mogę, tędy się w ogóle nie mieszczę, muszę szybciej pełzać. Dobra, hop, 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 hop.
Stać, stać, chodź za mną już!
Ej, nie idę, nie idę, słuchaj. Ja już mam tego dosyć, rozwiązuj mnie, rozwiązuj mnie stąd, natychmiast.
O nie, uciekłeś jakoś szybko, zwiałeś stąd, uciekam, łapię cię, chodź tutaj.
Ej, no nie, no nie, no nie, no. <laughs> Ja nie chcę tam siedzieć w tej izolatce, no daj mi spokój.
Już, spokojnie, już zaraz cię y, wezmę do izolatki i wszystko będzie już dobrze.
Ja głodny jestem, nic nie jadłem całą noc w ogóle, a ty mnie cały czas wiążesz, już mnie wszystko boli. No ile można mnie tutaj, słuchaj, łapać? Dobra, już sam tu wejdę, rozwiąż mnie tylko już. Nie chcę tu, słuchaj, dobra.
Już, wchodź tutaj.
No hopi, wpełzam tutaj i, i co, no i będę tu spał może, rano się obudzę i w ogóle, słuchajcie, wszystko to minie.
He, he, he. Zamykam, idę, ha, ha, ha.
Ratunku! Ej, słuchajcie, mam jeszcze nadzieję, że Laki gdzieś tutaj jest. Czekajcie, spróbujemy to zbić, ale teraz w
Ale on i tak tej szyby nie zbije, no chyba że ma kombinerki.
ogóle jak jestem związany, to mam, słuchajcie, uwięzione ręce. Jak widzicie, mogę się tylko tak Na boki, ale w ogóle za wszelką cenę nie mogę się tu wydostać. Mam nadzieję, że Laki mi przynajmniej pomoże. Laki, pomóż mi, niech mnie ktoś uwolni, pomocy, ratunku. Ja, słuchajcie.
G-Play? G-Play, czekaj!
Laki, w izolatce jestem.
G-Play!
Jeszcze musiał głos zmienić.
Szybko, uwolnij mnie stąd. Stary, ona mnie normalnie znowu tu związała i muszę się stąd...
Co ty mówisz? Chodź ci wydostanę!
Dawaj, dawaj, stary, rozwiąż mnie. Uciekajmy, wiesz już jak uciec, czy nie ma szans, nigdy się stąd nie wydostaniemy.
Górą możemy się stąd wydostać, widziałem, u góry możemy.
Górą? Ale co, stary, u góry przecież tam y, te barier bloki były mega wysoko, do góry tam samej szły.
Sprawdzałem z łuku, że można normalnie górą, nie ma na suficie dachu.
Dobra, no to dawaj, szybko musimy na samą górę wejść.
Chyba zakrycia raczej.
Jak tylko najwyżej się da i zobaczymy, zobaczymy. Dawaj ten łuk, y, dawaj na samą górę, Laki, idziesz za mną? Ja już jestem na samej górze.
Idę za tobą, idę za tobą, tutaj chodź, chodź na dach.
Ja mam troszeczkę lęk wysokości, ale ja, ja jestem tu na dachu.
Ej, już wiem, gdzie jesteśmy. Już wiem, gdzie on jest.
Słuchaj, spróbuję strzelić tutaj łukiem i tak naprawdę może wtedy zobaczymy właśnie, jak to jest wysoko. Idziesz tu na samą górę?
Tu jestem na dachu, tutaj niżej troszeczkę, zobacz obok, obok, tutaj, o, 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 jestem, jestem.
No ale tutaj, słuchaj, miałeś... Chodź tu na górę samą, przecież mówiłeś, że to do samej góry idzie, tak? Te barier bloki, więc im wyżej, tym lepiej. Dawaj tutaj.
Zobaczmy, czekaj, czekaj, zobaczmy teraz, widzisz, patrz. Tutaj się wbiło.
No widzisz? Nie, nie jesteś. Musisz wejść wyżej, słuchaj. O, widzisz? I przeleciała strzała. Więc tutaj, gdzie ja jestem, gdybyśmy zrobili most. Dobra, ja tutaj już robię most, nie ma za dużo...
Idę do góry szybko i wydostaniemy się stąd.
Nie ma tu za dużo bloków, mam płotki, słuchajcie, płotkami dobrze idzie się podsadzać, o nie! Wow, ja nie mogę, spadłem!
Ja nie mogę.
G-Play, już tutaj jestem, no gdzie ty jesteś, halo?
Laki, dawaj bloki, to nie był dobry pomysł, no, na płotkach się dobrze nie chodzi, słuchaj. Płotki to mogą jednak tutaj tylko robić gr- barierę, masz jakieś bloki? Dawaj, rozkładaj, uciek.
Jasne, że mam, chodź, idziemy, wydostaniemy się stąd.
Uda nam się, uda nam się w końcu. Ja nie mogę, dobrze, że odkryłeś w ogóle, stary, że tutaj można ten, górą przejść, ale mega wysoko te barier bloki w ogóle dochodzą, nie?
Ale bym się
Tak czy inaczej.
No, bardzo
śmiał, jakby teraz by się okazało, <laughs> że ona by się, że on by się pokazał, że to ona.
wysoko, no.
Nie przewidziała normalnie ta pielęgniarka, że się skapniemy o tym w ogóle. Dobra, dawaj.
Jest! Wychodzimy stąd, chodź G-Play!
Czekaj, słuchaj, to tutaj może można skoczyć na te barier bloki. Poczekaj, ja spróbuję tutaj skoczyć, zobaczymy, jak, gdzie się zatrzymam. Dobra, hop, uwaga. Ej, patrz, Laki, tutaj idą te barier bloki. Teraz możemy tutaj pójść i po prostu skoczyć do tego y, źródełka z wodą. Tylko musisz uważać. O, dobra, patrzcie, Laki lewituje normalnie, lewitujący Laki.
Jestem, G-Play, uda nam się, chodź, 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 tylko teraz traf tylko do jeziorka.
Czekaj, czekaj, czekaj. Pod samą krawędź dojdziemy i dobra, tutaj trzeba się rozbiegać, Laki, to jest ostatni blok i woohoo! Uciekamy stąd! Tylko którędy teraz iść do domu, ty, bo ja nie, nie mam pojęcia w ogóle, gdzie my jesteśmy, stary, my jesteśmy na jakimś zadupiu kompletnie.
I uhu!
Tutaj jest normalnie jakieś jajko, tam jest droga, tam, tam jest droga.
Mam pomysł, rozdzielmy się i znajdźmy drogę. Jeśli ktoś znajdzie drogę, ko- ktoś kogoś poinformuje wcześniej.
Dobra, ja idę tędy, słuchaj, i może coś tu znajdę, może jakieś autko.
Ja idę tamtędy.
Ej, jakaś skrzynia w ogóle tutaj jest, widzicie, widzowie?
Nie otwieraj.
Ej, ej, ja tam się światełko, patrzcie, zapala.
Nie otwieraj.
Gasi. Ej, tu jest jakiś domek chyba nawet, pełny pajęczyn. Ej, dobra, bierzemy. Ej, w pajęczynę można kogoś normalnie zawinąć. Dobra, bierzemy tutaj, ty są jakieś pułapki. Ej, też nam się może kiedyś przydadzą.
Masz gościu chyba zbagowaną myszkę.
Pajęczyna też się przyda. Okej, cyk. Idziemy zobaczyć, co to jest. Ej, jakiś przeklęty dom. Przecież tutaj chyba mieszka ta pielęgniarka. Ej, może, może w tą pajęczynę ją byśmy zawinęli, słuchajcie. Ej, dobra, może będzie tu zajęta. Patrzcie, ona tutaj jest.
Ty przeklęty mieszkańcu, wychodź z mojego domu, wychodźcie z mojego domu, co wy tutaj robicie?
Dobra, próbujemy ją. Próbujemy, słuchajcie, ją związać. Patrzcie, idzie tutaj ten pasek, ona tylko nie może się ruszać. Okej, uda mi się, uda mi się, uda mi się. Jest!
Ej, co się stało?
Ha, jesteś, słuchaj, normalnie.
Co się stało?
Ej, teraz jeszcze tutaj, no, wiesz co, jeszcze ci tutaj usta zakryję. <laughs> Haha, i widzisz, jak to miło? Jak to miło być związanym.
Na oczy jej dał to.
Teraz ja cię mogę wziąć na smycz, słuchaj, i sobie robić co chcę.
To.
Wiesz co, co, zwiewasz, tak? Taka jesteś normalnie? Ha! Pakujesz się tutaj normalnie. Wiesz co, teraz ci pokażę, jak to miło jest. Ja cię teraz biorę i słuchaj, mogę teraz zrobić normalnie co chcę. Mogę normalnie...
Ściągnij mnie stąd!
Nie, albo co? Słuchaj, nie ma mowy, ja cię teraz normalnie mogę uwięzić i słuchaj, teraz to ja mam nad tobą przewagę. Co ty w ogóle narobiłaś, słuchaj? Myślałaś, że ci się, się wszystko uda?
No nie!
I co?
To nie!
Masz tutaj, ha, i teraz mogę cię tu zasypać, słuchaj, albo kolcami, cyk, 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 ją i słuchajcie teraz, tak naprawdę, mimo wszystko, cyk, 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 i co? I co, fajnie?
No nie, weź te kolce, tylko kolce weź, o nie!
Dobra, zasypuję cię tutaj, słuchaj, nie ma mowy, ha, pokonałem ją, dobra, pokonałem ją i słuchajcie teraz, tak naprawdę, mimo wszystko, dalej nie wiem, gdzie tutaj, którą stronę udać się do domu, czy iść tędy, czy tędy, o nie, ona tutaj jest jeszcze, słuchajcie, ja nie mogę, na nowo się zespełniłaś?
O nie, rozwiązuje się, dobra, dzięki, okej, mam to i już wszystko udało się.
O ty, ja nie mogę.
Wracaj tutaj, chodź tutaj!
Ej, nie ma mowy w ogóle, daj mi spokój, ja już uciekłem z twojego szpitala i teraz już, słuchaj, nie będziesz mieć nade mną kontroli, ja teraz do domciu idę, spać już mi się chce, słuchaj, i mam ciebie serdecznie dosyć, tak szczerze ci powiem.
Wracaj, chodź tutaj!
O, tutaj też są pułapki, jakieś kolce, nie ma mowy, słuchaj, ja do domku już chcę iść i już w ogóle z tobą nie chcę mieć nic.
Ochroniarze, za nim, za nim, ruszajcie za nim!
Jakie ochroniarze, jak tu nie ma żadnych ochroniarzy, co ty gadasz w ogóle, ty jesteś...
Są ochroniarze, gońcie go, gońcie go, to ten w czerwonych słuchawkach!
Dobrze się czujesz? Słuchaj... Ej, zostaw mnie normalnie, czy... Ej, przestań, słuchaj, przestań, już wracaj do tego swojego szpitala, słuchaj. Ja się ciebie nie boję, ten twój mieczyk w ogóle jest słaby do rozwiązywania, chyba bardziej służy, nic nawet mi nie tracisz, haha. Jesteś tak naprawdę słaba, jak nie jesteś w swoim terenie, słuchaj. Ja się zwijam, idę na chatę i mam ciebie serdecznie dosyć, to trzymaj się, pa!
<laughs> I nie, nie wytrzymam. I dobra, widzowie. Teraz się trochę uciszyłem. Powiem, że ten film był głupi. Komentujcie i lajkujcie, oglądajcie, cieszcie się. I w ogóle.
To, co lubicie robić, czyli lajkujcie, komentujcie i co najważniejsze, sus- subskrybujcie. Bo to jest bardzo ważne. Mam już dwadzieścia osiem subskrypcji. Błagam, <laughs> dobijcie do trzydziestu. Nawet bardzo bym się ucieszył, jakbyście mi dali pięćdziesiąt ponad. Bym miał pięćdziesiąt. To już w ogóle bym się cieszył. No, ale film nawet nie wiem, w sumie dla mnie był bardziej śmieszny w niektórych momentach. Ale ja się z wami żegnam. Czekajcie. Tylko ja nie wiem teraz, gdzie jest ten ten. Do klikania. O właśnie, zgubiłem go. Ja się z wami żegnam serdecznie.